Cześć moje ukochane osoby spod znaku barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Dodatkowo będzie tutaj kategoria ostrzeżenie. Tutaj dostałam taką właśnie sugestię i dziękuję za nią oczywiście od tutaj jednej z osób, której bardzo właśnie jeszcze raz dziękuję za to, że tutaj mi doradziła. A więc będzie ostrzeżenie tutaj pod koniec, jakie będzie wiązało się z tym tygodniem, na co uważacie i jak to będzie wyglądało. No i ogólnie tutaj będzie raczej w tej nowszej wersji horoskop. Mam nadzieję, że się podoba, jakby co, dajcie znać. I także możecie coś dalej sugerować. Bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście. Spójrzmy na horoskop. Już patrzymy. Single mają asa mieczy. Osoby zajęte króla mieczy. Szukamy tutaj pracy, mamy ósemeczkę buław, mamy pracę giermek buław. Finanse to będzie 10 buław, totolotek, gry losowe, hazardowe, as pucharów. Aspekt oczywiście seniorów, piękna karta, dwójka pucharowa. Zdrowie, giermek pucharowy. No i właśnie, teraz będzie ostrzeżenie. 8 pucharów na ten tydzień i czy to dobry tydzień na przykład na podróże, bo to myślę, że na razie możemy zostawić, potem oczywiście gdzieś tam zmienimy. Zobaczmy. No i spójrzmy oczywiście na podstawowe aspekty. Mamy asa mieczy dla singli. Tutaj macie szansę na związanie się z kimś, tak? Połączenie przede wszystkim na linii intelektualnej, z kimś może Wam się dobrze rozmawiać. Mogą Was połączyć też aspekty prawne, urzędowe. Możecie też poznać kogoś, kto na przykład albo się rozwodzi, albo właśnie no, jest przed jakimś przejściem ważnym, że tak powiem, ale tutaj należy przy tej karcie oczywiście kierować się racjonalnym osądem, bowiem jest to as mieczy, więc on jest surowy, tak właśnie taki konkretny. Podoba nam się to, działamy, nie podoba się, szybko przecinamy. Z kolei król mieczy dla osób zajętych wskazuje na również nieco suchy ten tydzień, taki oschły, taki racjonalny, taki trochę trudny. Myślę, że tutaj w ogóle król mieczy wskazuje przede wszystkim na jakieś rozmowy, na ciężkość, dostępność partnera, też partnerki i generalnie wpływ kogoś, kto także może wydać jakiś nieprzyjemny osąd. Uważajmy na wtrącające się osoby. No i tutaj król mieczy, jeśli coś obieca, może nie do końca dotrzymać, a więc myślę, że tutaj jeżeli coś będziemy ustalać, to może nie bierzmy do końca tego za pewnik, bo może to nie być jeszcze to, czego chcemy. Poczekajmy na lepszy układ. <clears throat> Szukamy pracy, mamy ósemeczkę buław, no tutaj będzie się działo, ósemka buław dynamiczna, szybka karta, karta podróży, różnych nowości, wielości wiadomości i w ogóle generalnie sporego zamieszania, tak więc jakby na nudę nie będziecie narzekać i raczej powinna pojawić się spontanicznie dosyć ciekawa, fajna oferta pracy. Mamy pracę, mamy giermka buław, czeka nas nauka, czeka nas jakaś kwestia nowych obowiązków, także młode osoby mogą nam pomóc tutaj bardzo fajnie w pewnych sytuacjach. No i jest to czas wiadomości, ruchu oczywiście, bycia w biegu, ale też i spontanicznych takich decyzji, tak jakbyśmy coś spontanicznie szybko musieli wykonywać, na coś się szybko zgadzać. Finanse. I tutaj mamy specyficzne połączenie, bo jest dziesiątka buław i as pucharów na gry losowe hazardowe. Teoretycznie gry losowe hazardowe, as pucharów, czyli jakieś tam przypływy mogą być nieduże, jakieś z nowych gier, nowych pomysłów, nowych liczb, nowa inspiracja, nowe tchnienie, ale w ogóle te finanse w ograniczniku, czyli dziesiątka buław przytłaczające, to nie będzie spektakularny sukces, no niestety nie. I możemy być w ogóle przytłoczeni na przykład długami, zobowiązaniami, wydatkami, tak, no to jest taki ciężar tutaj pokazany, tak, no niestety, na ten czas tak. Seniorzy, piękna karta miłości, partnerstwa, zadowolenia, spełnienia zaproszeń, odwzajemnionych uczuć, pojednania, jeśli mamy jakiś problem tutaj z bliskimi osobami. No i powinniśmy się czuć w takiej przyjaznej, miłej, serdecznej atmosferze. Także bardzo dobry czas. Też świetny czas na poznawanie na przykład miłości. Też jeśli pytamy tutaj o takie kwestie, a seniorzy też oczywiście szukają niektórzy z Was, więc myślę, że bardzo dobry aspekt. Zdróweczko, giermek pucharów, czegoś się możemy uczyć, jeśli chodzi o zdrowie, być może nowe wytyczne, nowe aspekty, nowe badania, nowe wyniki, które wskażą zupełnie inne też kierunki, opieka, też pomoc młodych, młodszych osób. Tu zwróćmy uwagę na kwestię hormonów, przepływu wody w organizmie, limfę oczywiście, nerki, układ moczowo-płciowy, ale generalnie jest to karta raczej ochronna, ciepła, no i też raczej nie powinniśmy do siebie mieć jakichś takich stresów, powinniśmy być po prostu w dobrym humorze. Tak więc i też dobra karta na macierzyństwo, tak na przykład. Ostrzeżenie. Ostrzeżenie ósemka pucharów. Ciekawe ostrzeżenie się pokazało. Co to może znaczyć, że na przykład W którejś sytuacji możemy zostać osamotnieni, osamotnione i zdani na siebie, tak? Albo ostrzeżenie przed uciekaniem od ludzi, bo może to wcale nie być dobre też, tak? To są dwa kierunki, albo zdani będziemy na siebie i musimy mieć to brać pod uwagę, lub sami się odwrócimy, tak? Poprzez jakieś swoje indywidualne wybory i niekoniecznie będzie to dobre, więc to jest też ostrzeżenie. No i czy to dobry czas na podróże, dobry czy tydzień, tak? Oczywiście jest to bardzo dobry czas, karta świętowania, zadowolenia, spełnienia, znalezienia czegoś fajnego, bo to tutaj może być takie nagła oferta, może last minute, coś takiego, co przyniesie dużo zadowolenia, a wcale dużo nie zapłacimy. A więc bardzo fajny aspekt, myślę, że powinien się spodobać, jakby co piszcie, pozdrawiam. No i idziemy dalej, do byczków idziemy. Witam serdecznie, drogie byki, już patrzymy, co tam u Was. Zapraszam na horoskop, będzie z sugestią nowej kategorii. Bardzo dziękuję oczywiście za tę sugestię, a chodzić oczywiście będzie o ostrzeżenia. Tak więc zobaczymy, co będzie ostrzeżeniem na ten tydzień, czego możemy się spodziewać. No tak to reszta w tej nowszej wersji, no ale właśnie z domieszką tutaj pytania o ostrzeżenie, co tam może być. I się przekonacie. Dziękuję oczywiście za cudowne komentarze, za to, że jesteście. Pozdrawiam Was. A jaka karta dla singli? Już patrzymy. Władca, z osoby zajęte, drzewo życia, osoby szukające pieniędzy, pracy, trzy buławy, praca, którą mamy tutaj, to kochankowie, finanse, cztery miecze, totolotek, gry losowe, król buław, seniorzy, 10 mieczy, trudna karta tym razem, aspekt zdrowia, giermek mieczy, ostrzeżenie, pustelnik, a co ciekawe, poprzednicy wasi, czyli osoby spod znaku barana, miały ósemkę pucharową. Co ciekawe. No i tutaj karta na podróże, czy jest to dobry czas? As buław. I ogólnie tak, ale zaraz przejdziemy, co tam jest takim jeszcze wyznacznikiem tego. Zaczynamy od władcy. Karta siły, karta męskiej energii, karta dominacyjna, karta przejmowania kontroli. A więc single tutaj albo będą chciały przejąć kontrolę nad sytuacją, albo będą zdominowane przez kogoś, jeśli chodzi o kwestie uczuciowe. No jest to karta osób silnych, zdeterminowanych, ale też i zaborczych. Takie przepychanki mogą być na tle władzy. Ktoś też może bardzo mocno tutaj się dobijać do nas i aż chcieć z nami być, ale niekoniecznie przy tej karcie czasami to jest takie pozytywne, to też trzeba uważać.
Drzewo życia dla osób, które mają tutaj kogoś, no to jest ta prozaiczna karta, cokolwiek dzieje się, dzieje się dobrze. Wiadomo, no tutaj plan duszy odgrywa największą rolę, a więc to, co jest najistotniejsze w tej karcie, to jeśli są dobre aspekty wokół nas, korzystamy, cieszmy się, budujmy, ale jeśli na przykład mamy problemy, to także walczmy o siebie, o swoje, ale nie użalając się nad tym, czy nie zastanawiając się, dlaczego ja. Tak? To te pytanie takie, dlaczego ja, dlaczego mnie to spotyka, dlaczego ja muszę to przejść, dlaczego taka jest energia, a nie inna. No niestety gdzieś tam podpisaliśmy jakiś tam, w cudzysłowie, kontrakt, plan duszy. No i jedyne, co pozostaje, to jakby odnaleźć się w tym, ale też nie pławić w złej energii. To jest dosyć ważne. Szukamy pracy, mamy piękną kartę trójeczki buław, możemy ją znaleźć za granicą lub podjąć się współpracę z jakąś prężnie rozwijającą się firmą. W ogóle generalnie spełnienie nadziei, spełnienie oczekiwań, podjęcie pracy, która przyniesie też dużo satysfakcji i pieniędzy, bo jest to karta pozytywna oczywiście. Mamy pracę, mamy oczywiście kochanków, trudne wybory przed nami, będziemy się zastanawiać, będziemy troszkę rozdwojeni, możemy mieć trudność w ogóle w podejmowaniu decyzji przez emocje, choć głos serca jest kluczowym, a więc jeśli serce mówi, że powinniśmy zostać w danym miejscu, to zostańmy, ale jeśli mamy jakieś wątpliwości, coś nie gra nam tutaj, jak to się mówi, może warto podjąć trudną decyzję, ale konkretną. Finanse, cztery miecze i król buław, jeśli chodzi o aspekt tutaj gry losowych. Gry losowe wymagać będą od Was takiej dyscypliny, żelaznej dyscypliny, strategii takiej bym powiedziała, i takiego wzięcia się. Tak, jeżeli coś nie będzie szło po naszej myśli, to ja bym się wycofywała i to konkretnie. Dlaczego mamy tutaj też cztery miecze na te finanse, gdzie jest to karta zastoju, uśpienia, odwrócenia, spowolnienia. A więc nie jest to czas na dynamiczne zarabianie pieniędzy, nawet z tych gier losowych. Być może po prostu możemy tam puścić kupon, nie wiem, zagrać coś tam, pobawić się przez chwilę, ale to tak bardzo mocno kontrolowane powinno być, gdzie jak od razu zobaczymy, że jednak coś nie idzie, wycofajmy się. Seniorzy mają trudną kartę właśnie dziesiąteczkę mieczy, no jest to karta przytłoczenia, przygnębienia, nagłej, gwałtownej zmiany, ciosy od losu, tak, cios od losu, cios od losu, to różnie tutaj wychodzi, jakieś nieprzyjemne wiadomości, strata no, odejście na przykład czasem, tak. No jest to trudna karta ostrzegająca też przed jakimiś wypadkami ogólnie, generalnie, jeśli chodzi o aspekty takie w ogóle, i gwałtowną zmianą, czyli ta gwałtowna zmiana będzie wyznacznikiem, także tu nasze emocje będą bardzo takie jakby przetransformowane i możemy bardzo silnie przeżywać pewne kwestie. Szczególnie, że w zdrowiu też mamy tutaj giermka mieczy, który jest nerwowy, który cały ma rozjuszony układ nerwowy właśnie, gdzie myśli napędzają to wszystko i aż się trzęsiemy. Zwróćmy uwagę na szyję, gardło, oczy. Jest to karta też operacyjna lub zapowiedź operacji, zastrzyków, na przykład też kroplówek. Karta nerwowych wiadomości, czyli na przykład albo my źle odczytamy jakieś wyniki, albo ktoś nam źle przekaże coś. Jest to karta dezinformacja, więc też musimy patrzeć, co jest prawdziwe, co jest fałszywe. No i tutaj układ oddechowy, takie stany zapalne się pokazują w tej karcie, tak? Jakiś problem z płucami, oskrzelami. Czasowy, no ale jednak niestety tak. Ostrzeżenie. Pustelnik, izolacyjna karta, więc karta, która mówi, że ostrzega nas przed izolacją podwójną. Może wiązać się z tym, że my się odwrócimy od ludzi i od świata i nie będzie to dla nas korzystne, mimo że czasami chcemy, tak? Na przykład no nie chcemy wchodzić w jakieś dialogi, nie chcemy czegoś robić. No i tutaj karta mówi, że no nie będzie to dobre lub po prostu zostaniemy sami z czymś i musimy też jakby odpowiednio do tego podejść, czyli zrozumieć to, ale też jakby gdzieś nie uciekać, nie izolować się, choć możemy być zdani na siebie. W pewnym momencie tak. Jest to takie ostrzeżenie. Czyli na przykład jak liczymy na otoczenie i że nam ktoś pomoże, nie wiem, coś się takiego wydarzy, że będziemy otoczeni ludźmi, może być moment, że nie, że jednak gdzieś tam, jeśli my sami nie podejmiemy decyzji o odejściu od czegoś, kogoś i oddaleniu, to możemy sami nagle zostać, bo sytuacja będzie ku temu skłaniająca. No i energia na wyjazdy, podróże. As buław, dobry czas, ale as buław zmienia tryby. Jest to fajna karta, ale na przykład może być spontaniczna nowa energia, nowe pomysły, nowe oferty, które zmienią coś. I owszem, karta mówi, że super, ale może pojawić się nowa, lepsza ścieżka i do tego bym skłaniała. Tak więc tego Wam życzę, pozdrowionka. I idziemy dalej, idziemy do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. No i tutaj tym razem będzie on z nową kategorią, a kategoria ta wiązać się będzie z ostrzeżeniami. Tutaj dziękuję właśnie za sugestię Tutaj osób oglądających. I zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję za cudowne komentarze, za wspaniałą energię. Jest niezmiernie fajna. No i właśnie, a standardowo jak single, tutaj 9 buław, osoby zajęte, wędrowiec, osoby szukające pracy, 7 denarów, osoby mające pracę, as pucharów, aspekt finansów 9 mieczy, totolotek gry losowe 9, 10 buław, przepraszam, dziesiąteczka buław, seniorzy świat, zdrowie, rycerz buław, ostrzeżenie, dwójeczka pucharów, no i tutaj siódemka pucharów, czy to jest siódemka mieczy, przepraszam, na aspekt oczywiście podróży, czy jest to dobry czas. Tak, ale będzie tutaj z dopiskiem. No i zaczynamy oczywiście od dziewiątki buław, która to jest dla singli. No karta taka odwróceniowa, przemęczenia, takiego, karta pracoholików. Możecie też poznać kogoś, kto po prostu bardzo, bardzo dużo zajmuje swojego czasu życia na pracy. Raczej ograniczenia, blokady wewnętrzne, zewnętrzne. Tu ciężko będzie, jeśli chodzi o aspekty podstawowe. Możecie też w ogóle spotykać osoby, które będą trudne w obyciu i myślę, że ciężko będzie Wam się dogadać. No niestety tak to się pokazuje. Mamy kogoś, mamy wędrowca. Wędrowiec to karta oczywiście ruchu, ale też i beztroski, lekkości, rozpoczynania czegoś od początku. Może być to nowa droga, ślub, zaręczyny, pojawienie się dzieciątka lub planowanie dzieciątka. No i taki lekki, beztroski czas, także właśnie aspekt podróży, jakiejś ruchu może wchodzić w grę, a więc też bardzo dobra tutaj konotacja, dobra wróżba na przykład dla ludzi, którzy chcą wyjechać, zmienić coś, po prostu nawet zmienić miejsce zamieszkania. Szukamy tej pracy, tak, 7 denarów, no karta trochę zwłoki i raczej zbierania doświadczeń, to jest też co zasiejesz, to zbierzesz, no taka karta cierpliwości, czyli zarzucamy wędkę, sieć, tak, i czekamy, tak, patrzymy, co tu się pojawia. Szansa na pracę jest, ale nie od razu moim zdaniem i nie od razu odzew też będzie. As pucharów dla osób, które mają pracę, as pucharów, nowa energia, nowe obowiązki, nowe możliwości, awans, pochwała i jakieś nagłe wydarzenie, takie ciepłe, coś, co sprawi nam bardzo dużo radości, nowa ścieżka. Może obowiązywać w firmie, której będziecie, ale też może oznaczać na przykład nową pracę, nową zajawkę, kolokwialnie mówiąc, w związku z czymś nowym poza pracą, coś innego.
Finanse. No i tutaj zblokowane, bo mamy 9 mieczy i 10 buław na totolotka. No, szczerze mówiąc, nie grałabym przy tym. To takie są kiepskie karty, za przeproszeniem. Dlaczego? Bo one jakby pokazują, no 10 buław, no to jest blokada, ograniczenia, trudności. Możecie też mieć słabą rękę, na przykład do liczb, do obstawiania, kolokwialnie mówiąc, albo będziecie tak presję stwarzać, że po prostu nie, no nic z tego nie będzie, tak? Szczególnie, że tu karta nerwów jest tak w ogóle na finanse, czyli tak cały czas się będziecie się bać o te pieniądze, po prostu. Seniorzy mają kartę świata, kartę podróży, kartę poznawania ludzi z daleka, z różnych kultur, obcych, kontakty z zagranicą, kontakty przez internet, pomyślność, zadowolenie, też pokazywanie się, pomyślę zakończenie jakichś spraw, jakiegoś cyklu i wejście w coś nowego. Także fajna karta na zmianę miejsca zamieszkania. Zdróweczko, rycerz buław. Rycerz buław wskazuje przede wszystkim na układ ruchu, kręgosłup, kości, stawy, kolana, oczywiście stany zapalne, bóle mięśniowe i ten ruch. Ruch może być pozytywny, który nas jakby motywuje do ćwiczeń, do zmiany, ale też uważajmy, by nie było za dużo tego ruchu lub w zbyt gwałtownym ruchu czegoś nie zrobić. Na przykład to jest też karta kolizji niestety. Natomiast generalnie w sferze zdrowotnej dużo się będzie działo. Ciekawą kartą jest dwójeczka pucharów, z kolei jako ostrzeżenie. Ostrzeżenie w dwójce pucharów jest dosyć taką specyficzną kwestią, bo przed czym dwójka, karta miłości nas może ostrzegać, tak? Może przed nadmierną kochliwością i ufnością niestety w jakimś sensie, zbytnio podchodzeniem do ludzi w kwestii uczuć, na przykład, tak, że na przykład od razu kogoś polubimy, a ta osoba na przykład nie będzie zasługiwała na to po prostu. Tak? I zbytnia nasza ufność, chęć bycia dobrym, takim uczciwym, serdecznym może nie być tutaj pozytywem. No i podróże, 7 mieczy. Fajna karta z jednej strony na wyszukiwanie ofert i okazji, ale z drugiej strony też karta oszustwa. A więc owszem, patrzmy na okazje, szukajmy ich, ale nie dajmy się oszukać, zwieść, bo tutaj ktoś może nam czegoś nie dopowiedzieć i potem okaże się, że nie będzie to takie, jakby nam się wydawało. A więc musimy spojrzeć na to nieco szerzej. No i tutaj owszem, możemy znaleźć jakąś świetną ofertę, może ktoś też do nas się odezwać, tak, znajomy, ale nie powiedzieć nam wszystkiego i musimy no, dosłownie każdy szczegół mieć na względzie, bo w tych szczegółach będzie tkwił tak zwany diabeł. A więc to jest tutaj taki wyznacznik, że podróże tak, ale w kontekście sprawdzania ich i intelektualnego przebiegłego podejścia do nich. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, do zobaczenia. Hej.